Znaki z nieba, piorun uderza w krzyż podczas nabożeństwa, a wierni wpadają w trans. W spokojnym miasteczku San Juan, małej historycznej wiosce w sercu Europy, kościół świętego Michała dumnie wznosił się nad głównym placem. Imponująca budowla, z czasem wytartymi kamieniami, była symbolem wiary i oddania dla lokalnych mieszkańców. Każdej niedzieli kościół wypełniał się wiernymi, którzy szukali pocieszenia w modlitwach i mszach odprawianych przez księdza Vicente, kapłana w średnim wieku, znanego z swojej stanowczości i spokoju. Tego dnia nabożeństwo było pełniejsze niż zwykle. W powietrzu unosiła się atmosfera oczekiwania, coś, czego wierni nie potrafili wyjaśnić. Może to przez fakt, że tego ranka pogoda wydawała się szczególnie groźna. Niebo było pokryte ciemnymi chmurami, a silny wiatr poruszał drzewami wokół kościoła. Jednak nic z tego nie zdawało się mieć znaczenia dla ludzi siedzących tam, czekających na słowa pocieszenia księdza. Nabożeństwo rozpoczęło się tradycyjnym hymnem, a słowa księdza Vicente zaczęły wypełniać świętą przestrzeń kościoła. Mówił o obecności Boga na świecie, o znakach, które On wysyła ludzkości i o tym, jak wierni powinni być zawsze czujni na to, co dzieje się wokół nich, w ich życiu i na niebie. Słowa księdza wydawały się szczególnie potężne tego dnia, jakby sam został dotknięty przez boską moc. Jednak kiedy ksiądz zaczął mówić o znakach boskich, stało się coś dziwnego. Chmury na niebie zaczęły się poruszać w sposób niewytłumaczalny, a głośny huk przerwał jego słowa. Wierni, którzy do tej pory byli głęboko pochłonięci ceremonią, spojrzeli w górę, a wielka światłość przecięła niebo. Ogromny piorun trafił bezpośrednio w krzyż na szczycie kościoła, rozświetlając wnętrze na tyle mocno, że wielu pomyślało, że nadszedł koniec świata. Uderzenie było ogłuszające, a przez chwilę w kościele zapadła absolutna cisza, wszyscy patrzyli na krzyż, teraz dymiący. Dźwięk grzmotu wciąż odbijał się echem w sali, kiedy nagle zaczęło dziać się coś niezwykłego. Jeden po drugim wierni zaczęli padać na kolana, ich twarze stawały się niewyrażające żadnych emocji, jakby byli w transie. Ci, którzy byli bliżej krzyża, zaczęli wydawać dziwne dźwięki, pomruki, które nie wydawały się pochodzić z ich ustęp. Ksiądz Vicente, widocznie przerażony, przerwał swoją kazanie i pobiegł w stronę ołtarza, próbując uspokoić wiernych. Szybko jednak zdał sobie sprawę, że coś jest głęboko nie tak. Próbował przemawiać do wiernych, ale jego słowa nie były słyszane. Cały kościół wydawał się być opanowany przez nadprzyrodzoną moc. Niektórzy wierni byli w ekstazie, z zamkniętymi oczami i nieruchomymi ciałami, jakby odbierali boskie przesłanie. Inni zaczęli się skręcać, jakby byli opętani przez coś niewidzialnego. Fenomen nie ograniczył się do jednej osoby.
Kościół cały został opanowany przez rodzaj zbiorowego transu. Uczucie niepokoju i strachu rosło z każdą sekundą. Ksiądz próbował wezwać pomoc, ale jego głos wydawał się ginąć w przestrzeni, jakby nikt już go nie słyszał. Pobiegł do konfesjonału, gdzie jeden z wiernych siedział w absolutnej ciszy, z oczami utkwionymi w próżnię. Ksiądz próbował dotknąć ramienia mężczyzny, ale ten nie odpowiedział. Aura tajemniczości narastała, a uczucie, że dzieje się coś znacznie większego niż tylko burza, ogarnęło kościół. Na placu ludzie, którzy nie byli w kościele, zaczęli dostrzegać, że dzieje się coś niezwykłego. Wiele osób patrzyło przez okno kościoła, obserwując to, co działo się wewnątrz. Niektórzy obawiali się, że to koniec świata, inni uważali, że to znak boski. Przed kościołem zebrała się duża liczba ciekawskich, ale nikt nie odważył się wejść. Powietrze było pełne napięcia. Wewnątrz kościoła trans nasilał się. Pomruki wiernych zaczęły przekształcać się w śpiewy, słowa w nieznanych językach, które zdawały się płynąć z całej wspólnoty. Ksiądz Vicente, teraz desperowany, podszedł do ołtarza i próbował modlić się na głos, ale modlitwa wydawała się nie mieć żadnego wpływu. Czuł niewidzialną obecność wokół siebie, jakby ktoś go obserwował, czekając. Nagle przed nim pojawiła się postać w samym środku kościoła. Była to zarys postaci, otoczony jasnym światłem, który zdawał się promieniować intensywną energią. Ksiądz, sparaliżowany strachem, nie wiedział, co robić. Postać spojrzała na niego poważnym wzrokiem, a potem, jakby mówiła do wszystkich obecnych, przemówiła. Znaki są jasne. Sąd jest blisko. Przygotujcie się naprawdę. Postać zniknęła równie nagle, jak się pojawiła, pozostawiając za sobą poczucie terroru i zachwytu. Trans, który ogarnął kościół, zaczął zanikać, a wierni powoli wracali do siebie. Gdy otworzyli oczy, ich twarze wyrażały konsternację i oszołomienie. Niektórzy płakali, inni milczeli, a kilku nadal wyglądało na otumanionych przeżyciem, które właśnie przeżyli. Ksiądz Vicente, nadal wstrząśnięty, nie wiedział, co myśleć. Był świadkiem czegoś nadprzyrodzonego, czegoś, co wykraczało poza wszelkie logiczne i naukowe wyjaśnienia. To, co wydarzyło się w kościele, nie było zwykłym fenomenem naturalnym. To był znak. Znak czegoś znacznie większego, co miało nadejść. W miarę jak kościół powoli wracał do normalności, ksiądz udał się do kancelarii ołtarza, próbując przetrawić to, czego właśnie doświadczył. Wierni, mimo oszołomienia, zaczęli opuszczać kościół w milczeniu. Ulice były pełne ciężkiego nastroju, jakby wszyscy rozmyślali nad tym, co właśnie byli świadkami.
W kolejnych tygodniach relacje na temat wydarzenia zaczęły się rozprzestrzeniać. Niektórzy wierzyli, że to prawdziwy cud, inni widzieli w tym zapowiedź nieuchronnego końca. Władze lokalne zostały wezwane, aby zbadać fenomen, ale nikt nie potrafił wyjaśnić, co się wydarzyło. Zaczęły pojawiać się relacje o innych zjawiskach, a niektórzy twierdzili, że czuli boską obecność w innych momentach. Ksiądz Vicente, w chwilach refleksji, zaczął zagłębiać się w historię Kościoła i zapomniane proroctwa. Odkrył, że wieki temu mnich napisał o podobnym znaku, mówiąc o nadchodzącej boskiej ocenie. Teraz ksiądz wierzył, że to, co wydarzyło się w Kościele, nie było przypadkiem. Te fenomeny, znaki z nieba, były częścią wielkiego boskiego objawienia, które właśnie zaczęło się ujawniać. Z biegiem czasu historia tego wydarzenia rozprzestrzeniła się po regionie i poza nim, wywołując dyskusje między wiernymi a sceptykami, ale także tworząc rosnący ruch ludzi, którzy traktowali ten moment jako początek czegoś transformującego. Kościół, w milczeniu, szukał sposobów radzenia sobie z reperkusjami, obawiając się, że znaki będą się nasilały. Ksiądz Vicente wiedział, że jego życie nigdy już nie będzie takie samo. Doświadczenie, które on i wierni przeżyli, miało zmienić bieg historii religijnej i świata. Jednak tego, czego nie wiedział, to fakt, że prawda, którą szukał, mogła być mroczniejsza i potężniejsza niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić.